Gazety Polskiej jako organizatora dzisiejszego spotkania. Dzisiejszym naszym gościem jest pan redaktor Wojciech Mucha. Może przywitajmy brawami. Redaktor Mucha jest związany z Gazetą Polską oraz kwartalnikiem Fronda. Gościmy go w naszym mieście w dniu dzisiejszym z powodu tej oto książki Krew i Ziemia, która powstała. No myślę, że pan redaktor sam powie, na jakiej podstawie i dlaczego ją opisał. Ja chyba nie przedłużając, aha, jeszcze powiem, że tą książeczkę można w dzisiejszym nabyć za kwotę 30 zł wraz chyba z autografem.
Tak, oczywiście.
A nie przedłużając, oddaję głos panu redaktorowi. Proszę.
Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim przepraszam za spóźnienie. Powody są dwa i jeden od nas niezależny, to znaczy droga z Krakowa do Kielc jest wygaszona dość mocno, używając słów pani premier Kopacz. Drugi powód jest dość prozaiczny. Pomyliła nam się ulica Solidarności z ulicą Jana Pawła II. A to no, te dwie rzeczy w Polsce są nierozłączne, więc mam nadzieję, że Państwo zrozumieją. Cieszę się, że mogę z Państwem się spotkać. No, powodem, dla którego jestem, jest oczywiście książka. To po pierwsze. Udało mi się podczas 12 moich wizyt na Ukrainie w ciągu ostatniego roku z hakiem zerwać informacje, które pozwoliły mi na napisanie tej książki, ale powód jest jeszcze inny. Drugi powód, to znaczy to, co dzieje się na Ukrainie i to, jak Polska powinna się w tej sytuacji zachować. No, książka przedstawia wydarzenia, które pozwoliły, które jeśli Państwo przeczytają, pozwolą, mam nadzieję, taki był zamiar, zrozumieć, dlaczego to, co dzieje się na wschodzie dziś, jest istotne dla Polski, dlaczego się to wydarzyło, dlaczego wybuchła wojna ukraińsko-rosyjska. Wreszcie, cóż to takiego znaczy dla Polski, jak Polska się powinna w tym konflikcie zachować. Pierwszy raz wyjeżdżaliśmy na Ukrainę jako reporterzy Gazety Polskiej 5 grudnia 2013 roku. To wtedy, myślę, nikt nie spodziewał się, że oto się na naszych oczach rodzi jeden z najpoważniejszych konfliktów geopolitycznych XXI wieku. No, a tak naprawdę konflikt największy w Europie od czasu wojny na Bałkanach. Myślę, że również i Państwo mieli, jako, domyślam się, baczni obserwatorzy tego, co się dzieje, przekonanie, że raczej to będzie coś na kształt pomarańczowej rewolucji. Zmiany tej decyzji, którą podpisał Wiktor Janukowicz, on ani myślał tego zrobić. Od początku miał świadomość tego, że nie może sobie pozwolić na to, by wyrwać swój kraj spod wpływów Kremla. Cały grudzień 2013 roku to okres takiego trochę poznawania Majdanu, poznawania Ukraińców, bo przyznam szczerze, że nigdy wcześniej na Ukrainie nie byłem, nie miałem powodu, raczej jako reporter polityczny Przechadzałem się korytarzami sejmowymi, bardziej mnie interesowało to, co dzieje się w bieżącej polityce. Nagle okazało się, że takie scenariusze i takie obrazki, jak widzą Państwo za naszymi plecami, stają się codziennością mediów w całej Europie, również i Gazety Polskiej, która jako jedna z pierwszych wysłała tam swoich dziennikarzy, a więc i mnie. Nie wiem, czy wielu z Państwa miało okazję być na Ukrainie, poznać tych ludzi, którzy tam mieszkają, być może są jakieś kontakty rodzinne, handlowe lub inne, ale zapewne większość z Państwa wie, że Ukraina jest krajem dosyć... Jeśli w Polsce mówimy o pełzającej demokracji, to tamta demokracja nawet się nie czołga. Poziom korupcji jest nieporównywalnie większy niż w Polsce. 99% kapitału jest w rękach mniej niż procenta ludzi, tych <clears throat> oligarchów, hetmanów ukraińskich, którzy trzęsą gospodarką od wschodu do zachodu, z naciskiem na wschód oczywiście, bo wschód Ukrainy z ogarniętym dziś chaosem Donbasem to tak naprawdę serce gospodarcze Ukrainy. No i cóż, Ukraińcy poszukiwali zmiany tej decyzji. Jednak od samego początku było widać i widać to również teraz niestety, że kryzys dosięga tam również przede wszystkim szczytów władzy. O ile Wiktor Janukowicz nie miał pomysłu na to, jak poradzić sobie z Majdanem, koniec końców doszedł do wniosku, że należy go rozstrzelać. O tyle politycy opozycji również nie mieli pojęcia, jak skanalizować ten proces, który się wydarzył na kijowskim Majdanie, na Placu Niepodległości. Ci ludzie, którzy tam przyszli, nie mieli sprecyzowanych postulatów, tak jak było to chociażby w przypadku Solidarności. Przypomnijmy sobie protest w Stoczni Gdańskiej, to pamiętamy doskonale 21 postulatów Solidarności, które mniej lub bardziej rozsądne, ale zawsze wisiały na tej wielkiej tablicy, którą widzieliśmy w Stoczni Gdańskiej. Prawda? Na Majdanie próżno było takich rzeczy szukać. Mówiło się o tym, że Janukowicz musi odejść, że my chcemy innej władzy, że nie chcemy korupcji i tak dalej, i tak dalej, ale tych postulatów zaniepokojenie, oburzenie, a może tak już nie wolno. Chodziło ni mniej, ni więcej tylko o to, żeby później, jak w tym dowcipie o Żydzie, który wprowadza sobie kozę do domu, by później ją wyprowadzić i zobaczyć, że ma więcej miejsca w domu. Chodziło o to, żeby potem mieć argument przetargowy. Prawda? Rozejdźcie się z Majdanu, to my te prawa cofniemy. W ogóle nikt na Majdanie nie brał tego pod uwagę. Nastroje radykalizowały się coraz bardziej, zginęli pierwsi ludzie. Zginął Sergiej Nichojan, który przed chwilą był tutaj widoczny na zdjęciu. Zginął drugi zamordowany przez kulę niewiadomego oczywiście pochodzenia nacjonalista z UNA-UNSO. No i widać było, że wszystko zmierza ku najgorszemu. To najgorsze nadeszło 18 lutego, kiedy pod Radę Najwyższą, pod Parlament Ukrainy wyruszył z Majdanu marsz, w którym wzięli udział wszyscy członkowie wszystkich sotni tych oddziałów pogrupowanych na Majdanie, złożonych z członków samoobrony Majdanu, wyruszyli domagać się przy powrotu do konstytucji z 1994 roku, która to konstytucja w sposób znaczący umniejszała uprawnienia prezydenta. Ta konstytucja to jest bardzo niedobry przepis, bo przy okazji osłabia całe państwo ukraińskie, więc z punktu widzenia państwa jest zła, ale obniża rzeczywiście rangę prezydenta. I nie był to pomysł opozycji, liderów opozycji, polityków, był to pomysł oddolny ludzi z Majdanu. No, ku sprzeciwom rzeczywiście części tych polityków. Ten marsz wyrusza i napotyka na pierwszy opór wojsk wewnętrznych i tego znienawidzonego Berkutu. No, dochodzi do zamieszek, wreszcie przebijają się ludzie z Majdanu pod Radę Najwyższą i tam padają pierwsze strzały. To 18 lutego. Ginie wtedy kilkadziesiąt osób, świat zachodni trzęsie się z oburzenia, wysyłane są kolejne pomruki niezadowolenia i generalnie wszyscy są wstrząśnięci i oburzeni. Dzień później przybywamy do Majdanu jako korespondenci Gazety Polskiej. No, miasto jest de facto zamknięte, nie kursuje tam metro, nie kursuje tam komunikacja. Spłonął dzień wcześniej budynek związków zawodowych, to wielki budynek w centrum Kijowa, który za chwileczkę będą mogli Państwo zobaczyć na zdjęciach, jeśli mi się go uda odszukać. No, może chyba się nie uda, ale jeśli będą Państwo widzieli spalony budynek, to to jest na pewno ten. To wielki budynek, który został jako jeden z wielu przejęty przez uczestników Majdanu i tam znajdowała się stołówka, pralnia, szpital, centrum prasowe, centrum konferencyjne itd., itd. Do dziś nie wiadomo, z jakich powodów stanął w ogniu. Może do pytań przejdziemy, myślę, że to dobrze tak, że będę pamiętał, a chciałbym jakoś nakreślić po prostu to, co się działo.
Dobrze, dobrze. Okej.
Jeśli pan będzie miał zastrzeżenia, to pewnie pogadamy, bo ja i tak pewne rzeczy pomijam, bo już i tak spóźniliśmy się.
Dobrze.
To się dzieje 19, no 20 lutego. Po wcześniejszych zapewnieniach Arsenija Jaceniuka, że do szturmu na Majdan nie dojdzie, no, ranek wita Majdan szturmem Berkutu na Majdan. Okazuje się, że jest to szturm pozorowany, ponieważ ci żołnierze wycofują się po pewnym czasie, wciągając de facto tych ludzi z Majdanu w górę ulicy Instytuckiej, gdzie rozgrywa się horror, padają strzały, ginie 100 osób. I w tym czasie do Kijowa przyjeżdża Radosław Sikorski, nasz minister spraw zagranicznych, po to, by na trupach tych 100 osób dogadać się i próbować porozumieć opozycję z Wiktorem Janukowiczem. Wtedy padają słynne słowa Sikorskiego, że jeśli nie podpiszecie tego porozumienia, mówi do opozycji, to wszyscy będziecie martwi, będziecie mieli wojsko i czołgi na ulicach i wszyscy będziecie martwi.
Jak się później okazało, no nie tak do końca było, ponieważ kilka godzin później Wiktor Janukowicz już w Kijowie nie przebywał, a na scenę, nim to się stało, na scenę w Kijowie wyszedł nikomu nieznany dwudziestokilkuletni doktorant z Lwowa, Wołodymyr Parasiuk. Zabrał mikrofon Witaliowi Kliczce i powiedział, że nie ma zgody na żadne pertraktacje z władzą. Zginęło 100 naszych braci dzisiaj, przedwczoraj kolejnych 50, jeszcze wcześniej kilkunastu. Nie będziemy rozmawiać z Wiktorem Janukowiczem. Jeśli on nie opuści kraju w przeciągu 24 godzin, nastąpi szturm z bronią palną. No, nie kłamał. O tyle nie kłamał, że już wtedy w siedzibie administracji Wiktora Janukowicza przebywało kilkanaście innych osób uzbrojonych w broń palną rzeczywiście. Zakłada zawieszenie broni, zakłada wycofanie ciężkiej artylerii, zakłada wreszcie to wszystko, o czym się mówi w kontekście zawieszenia broni. Czyli, że mają wyjechać czołgi, że ma zostać wprowadzona misja stabilizacyjna i tak dalej, i tak dalej. To jest 4 września 2014 roku. Tutaj jest 11 lutego 2015, to jest drugie porozumienie mińskie. Drugie porozumienie mińskie zakłada to samo co pierwsze, z tą tylko różnicą, że ten obszar, który jest na czerwono, powiększył się dwukrotnie. A jest to ni mniej, ni więcej tylko obszar kontrolowany przez prorosyjskich separatystów. Więc widać, jak bardzo mocno było to pierwsze porozumienie przestrzegane. Tak? Porozumienie mińskie to również, mówiąc żartobliwie, sukces dyplomacji polskiej, ponieważ w porozumieniu mińskim brali udział przedstawiciele Niemiec, Francji, Ukrainy, Rosji i separatystów. O Polsce nikt tutaj nie pomyślał, chociaż Polska jako członek Trójkąta Weimarskiego de facto powinna się tam znaleźć lub powinien się tam znaleźć przynajmniej w tym momencie ktoś no, pokroju prezydenta Europy, czyli pana premiera, byłego premiera Donalda Tuska. Nikt taki się nie pojawił. To Niemcy i Francja decydują w imieniu całej Europy, jak ma wyglądać krojenie tej Ukrainy, krojenie Ukrainy, które ma miejsce wciąż. Ta mapa jest o tyle istotna, że jeśli Państwo się przyjrzą, tu jest Ługańsk, tu jest Donieck, więc stolice tych dwóch tak zwanych republik ludowych są przedzielone czymś, co zwykło się nazywać worek debalcewski. Worek debalcewski to najdalej wysunięta pozycja armii ukraińskiej. Tutaj znajduje się miejscowość Debalcewe. Ona jest istotna o tyle, że przez tą miejscowość przebiega <clears throat> węzeł kolejowy. <clears throat> Przepraszam. Węzeł kolejowy, który łączy Republikę Doniecką z Republiką Ługańską. W momencie, w którym separatystom udałoby się przejąć ten Ten węzeł, tą miejscowość, no, doszłoby do połączenia tych dwóch republik w sposób taki umożliwiający bezproblemowe przewożenie albo broni, a to amunicji, a to wszystkiego, co by tylko chcieli. No tu jest 11 lutego, ten obszar powiększył się dwukrotnie, ale Debalcewe wciąż się broni. I cóż mówią separatyści po podpisaniu porozumienia mińskiego w lutym tego roku, no więc niewiele ponad miesiąc temu. Ale mówią, że dobrze, że zawieszają broń na kołku, tyle tylko, że w Debalcewie ich zdaniem zawieszenie broni nie obowiązuje. Może to jest ich teren i że oni tam mogą robić, co im się żywnie podoba. Armia ukraińska ma trzy wyjścia. Może się stamtąd wycofać, może natrzeć na Debalcewe, łamiąc de facto ze swojej strony złamane uprzednio zawieszenie broni, może też tych ludzi tam zostawić, jakby kopiując sytuację z Iłowiajska, o której mówił Wołodymyr Parasiuk. No i cóż robi armia ukraińska? No robi rzecz nie najgorszą, ale też nie najlepszą, ponieważ wycofuje się z tego Debalcewa. Na zdjęciach widać żołnierzy ze spuszczonymi głowami, którzy opuszczają to bronione przez wiele dni miasto. W międzyczasie oczywiście trzeba pamiętać, że upada lotnisko w Doniecku. Na szczęście się okazało, że tak nie jest. I że często słyszałem od tych nawet najtwardszych ukraińskich nacjonalistów, zresztą tutaj ich jest pełno w książce, rzeczywiście dobre słowa, że wy Polska, cieszymy się, że nam pomagacie. Słyszałem okrzyki ludzi, którzy widząc moją kamizelkę Gazeta Polska krzyczeli, jeszcze Polska nie zginęła. Jak się potem okazywało, byli to ci, których nazwalibyśmy banderowcami. To wcale mówili bez żalu w głosie, że jeszcze Polska nie zginęła. Więc to było dość przyjemne. Oni bardzo się cieszyli, że przyjeżdżają media europejskie i że oni mogą pokazać swoją walkę. Teraz tak też jest również na wschodzie Ukrainy. Dziennikarze są dość mile widziani. Zatem Ukraińcy trochę nam zazdroszczą. Trochę nam zazdroszczą. Moim zdaniem niesłusznie, ale oni wychodzą z założenia,